Sauna u Zenia, Zeniusz, lampkę na dół, bo nie widać. Lecimy szybko nad rzekę, zaraz ciąg dalszy.
Hej. Zgasić?
No nie! Jesteśmy z powrotem nad wodą. O. O, wodospad u Zenia.
Hej!
Piździ zdrowo. Ale przyjemnie, za chwilę sauna znowu nagrzana, a my tam wracamy.
Biegiem?
Trzymajcie się!
Biegusiem, hej, hej!
Dobra, zamykamy łeb pod wodę i do sauny. Uff. Jest dobrze. Dokończymy w saunie, na razie, hej, hej. Jest ekstra!
Co? Na ławce masz za tym, otworzysz i piwo masz.
No to weź dwa.
Sauna u Zenia.
To leżą.
Ty, ale ty miałeś kurwa z tej strony siedzieć, kurwa, nie z tej. Miałeś to weź chłodził, kurwa.
Zrobił ci Benny Hilla ktoś ostatnio?
Weź mi tu kurwa chłodził plecy, kurwa. Ja jestem rozgrzany teraz.
Masz sam butelkę to wiedział, gdzie pustą odłożyć chyba.
Ja, która butelka?
To słabo, że tu będziecie.
Co?
Co?
Jest.
Ała! Myśmy się kurwa.
Potrafisz mi otworzyć ten? Tak.
My żeśmy się kurwa. Okiem Zenek ci otwiera, patrz jak robi Zenek okiem. Okiem, pyk.